Moi ludzie mówią także, że to ty uśmierciłeś Dariusza pod maratonem. W tym dniu dokonano wielu bohaterskich czynów, ale to było 10 lat temu. Pamięć upiększa nasze dokonania.
Przypadkowa ofiara. Miał po prostu pecha tak jak wcześniejsi.
Co planujesz?
Wkłada ten habit, to się staje niewidzialny. Jakby go poroniła jakaś diabelska siła.
Trochę jak ciebie. No, podstawówka. Stare, dobre czasy, 100 lat temu. No, człowiek się wkurwiał, a w niedzielę nie mogłam się doczekać poniedziałku. No. Nasza banda zawsze razem, zawsze sztama. Szkoda, że to minęło.
Lena.
Widziałaś zdjęcie profilu?
To, co pod nim napisałaś, normalnie zwaliło mnie z nóg.
Ciągle o tym myślę. Każdego dnia, w każdej sekundzie. Czuję, jak on...
Mogę coś zrobić? I te obleśne komentarze o tobie. Udusiłabym debilów.
Wszystkich? Nie dałabyś rady.
Przynajmniej ten skurwiel zgnije w pierdlu.
Już nie siedzi. Mieszka na Wiśniowej.
Co? Jest na wolności po roku?
Tak, no bo siedział za kradzież, a
Całe dorosłe życie poświęciłem mojej jedynej prawdziwej miłości, greckiej flocie. A moją jedyną namiętnością jest szykowanie jej przeciwko wrogu. Miło mi, że tak za mną tęsknisz. Że poświęcasz miłość w nadziei na większą rozkosz. Na rozkosz stajni krwi, śmierci i życia, i wściekłości, nie jeśli znamy potem, czystej radości i najgłębszego smutku. Konaj ze mną co noc i odradzaj się każdego ranka, więc miecz w sercach naszych wrogów.
Cześć Olek, witam serdecznie. Olek 9842, cześć, jak tam dzija ci wieczór?
Walczysz o wolność? Ja proponuję ci wolność bez konsekwencji i obowiązków.
Dołącz do mnie. Stań przy mnie. Połącz swój odwrót.
Dobrze widać, dobrze słychać. Powiedz mi, czy dobrze widać, dobrze słychać, wszystko ok? Dobra jakość obrazu, dobre światło. Cześć Emil Wesołowski, witam serdecznie Emila. Wiesz co robię? Włączyłem live'a, bo chcę też o czymś porozmawiać, ale to za chwilkę, może jeszcze nie. To taty konto, aha, to taty konto. A dobrze widać, dobrze słychać, wszystko ok? Powiedzcie mi, czy wszystko jest w porządku. Nie za ciemno, jest ok światło? Jestem Ola Oker. Witam, cześć, siema. Witam serdecznie, prokurator, fajnie, że wpadłeś. Proki, cześć Proki, co u ciebie? Dobrze widać, jeszcze raz widzowie, powiedzcie mi, czy dobrze jest, jeśli chodzi o jasność, jeśli chodzi o obraz, wszystko w porządku? Światło jest ok, może za ciemno, może za jasno. <laughs> Proki. Pamiętam. Zapamiętałem. Widzisz? Wszystko dobrze, ok. Jak wam mija wieczór? Łapeczki, nie zapomnijcie łapek i kciuków w górę oczywiście. Ja dzisiaj robiłem live'a ogólnie. Ja dzisiaj ogólnie robiłem już live'a z treningu, ale tak mnie naszło, żeby po prostu jeszcze zrobić jednego live'a, bo chciałbym o czymś porozmawiać, ale poczekam, czy będzie jeszcze może trochę więcej osób. Poczekajmy jeszcze tak z 5 minut, zobaczymy. Oj tak, jeśli chodzi o ten śnieg, to masakra, co? Ja ci powiem, że wczoraj Proki, wczoraj miałem od groma odgarniania, wiesz, wczoraj miałem strasznie dużo, dlatego wczoraj nie robiłem treningu. Wczoraj miałem zrobić trening, ale zrezygnowałem, bo po prostu tak zmęczony byłem, powiem ci, z półtorej godziny odgarniałem chyba śnieg. Jako że też mam po prostu dom jednorodzinny, nie w bloku, to po prostu no dużo pracy. No niestety w domu jednorodzinnym tak jest, tak?
Straszne.
A. <laughs> Dzisiaj 4 razy? O kurde. Nie, to ja ci powiem, że dzisiaj nie odgarniałem nic. Dzisiaj nie odgarniałem, no bo dzisiaj u mnie nie padało, wiesz? Dzisiaj u mnie nie padało, było ok. Ale wczoraj było dużo. Ale znowu nadają, wiesz? Znowu nadają. Nie, czemu idziesz? Chcesz, to zostań. Ola, nie ma problemu. Ale jak idziesz, to spokojnie noc. Ale już chyba każdy ma trochę dość tego śniegu. Co sądzisz o uniwersum Thorgala? Myślę, że jest bardzo dobre uniwersum Thorgala. Powiem szczerze, że ja akurat mało czytam Thorgala, Karnitler, bo po prostu no nie kupuję tych komiksów, tak? Ale jeżeli miałbym możliwość, na pewno bym je wypożyczył i przeczytał, ale uważam, że jest bardzo dobre. Oglądam czasami różne recenzje na innych kanałach, przeglądam sobie serię i powiem Ci, no dużo, ta seria ma dużo zwolenników, uważam, że na pewno jest godna polecenia, przeczytania. O kurde, 2 godziny to strasznie długo. To musiałeś zaniedbać proki, że ci się nazbierało aż tyle. Uuu, nieładnie. Ale proki, powiedz mi, dobrze widać, dobry obraz, dobra jakość, jest wszystko w porządku? Dobra, bo wiesz co? Jadę z tego gimbaja teraz, robię materiał z gimbaja, robię live'a z gimbaja i po prostu jestem ciekaw, czy przy tym świetle, które mam po prostu przy gimbaje, bo mam też lampę, po prostu lampę z boku się wkłada, to byłem ciekaw, czy po prostu też będzie dobra jakość. Ale fajnie, bo właśnie specjalnie zgasiłem światło, wiesz, zgasiłem światło specjalnie, widzisz tutaj na górze, żeby po prostu zrobić tylko od gimbaja po prostu oświetlenie, zobaczyć po prostu, jak ta lampa sobie radzi przy takim słabszym oświetleniu. Widać, słychać, super. A, no to dziękuję bardzo, no to fajnie, cieszę, że się podoba, że jest ok. Bo oczywiście mógłbym jeszcze, wiecie co, mógłbym jeszcze tutaj zmienić na tak, a to jest chyba lipa, co? Takie żółte to jest lipa. Albo takie zimne. Które pierwsze? Powiedzcie mi. Pierwsze, drugie czy trzecie? Które jest według Was lepiej? Najlepsze to oświetlenie. Co sądzicie?
Trójka, no, ja też. Mhm. Spoko. Ja też uważam, że trójka. A jedynka. <laughs> Ale jedynka jest takie, to się nazywa zimne. Ale, a jakbym zwiększył? Nie, wydaje mi się, że trójka chyba. Te takie żółtawe to od razu eliminuję. Te żółte nie. Mi się wydaje, że to jest najlepsze. Karniter też pisze, że trójka. Cześć Radosław, fajnie, że wpadłeś, co u Ciebie słychać, cześć. Tak, myślę, że patrzcie, te światło jest na 30% teraz mam nastawione, bo ja sobie steruję za pomocą tego pilocika, nie? <laughs> Takie zimne, że mi ekran zamarzł. <laughs> O to, oj, przepraszam bardzo. Proki, ja nie chcę, żebyś marzł, bo mamy zimę. To jeszcze dodatkowo, jak ja ci daję zimną, przepraszam bardzo. <laughs> Nie będę... To zimnego nie używamy, zimnego nie. Użyjemy sobie tego neutralnego. Tego neutralne chyba najlepszy jest. Luzik, wszystko ok, no to w porządku. Trening jakiś był, czy nie? Teraz mam na 30% tylko, a patrzcie, jak zrobię na 50% to chyba jest za jasno, co? A 100%, na 100% to nic nie widać. Myślę, że tak 30%, 32% jest w sam raz. 32% myślę, że jest super. O, tak jak teraz. Tylko oczywiście bateria szybciej schodzi, bo to wiadomo, jak się używa energię, to szybciej nie. Tak jest git, dobra. Dobra. Cześć Grzegorz Wierzbicki 7630, witam serdecznie. Witam serdecznie na moim kanale, na moim live'ie. Byłeś już u mnie parę razy, pamiętam cię. O, jutro masz zaliczenie w wojsku. O. To oczywiście życzę ci powodzenia. To ty chodzisz do woja? A nie, czekaj, ty przecież byłeś, tak pamiętam, ty byłeś w wojsku. Cały czas. Ale co, jakiś to będzie test sprawności, test jakiejś wytrzymałości? Nie wiem, na czym to będzie polegało. Coś w terenie, Radosław? Jakieś ćwiczenia?
Ja tylko live'ów pilnuję. Proki pisze. Proki, bardzo fajnie, że pilnujesz live'ów, ale jeszcze mam do ciebie taką malutką prośbę. Jeżeli możesz, jak widzisz na moim kanale, wrzucam czasami różne filmy, czy filmy z komiksów, no nie, czy jakieś materiały odnośnie treningów, to jeżeli możesz, to wchodź na te filmy i zostawiaj chociaż łapki w górę, jeżeli będziesz mógł. Wiesz, o co mi chodzi, no nie? Fajnie by było, jakbyś to robił, jakbyś mnie wspierał też w ten sposób, poprzez zostawianie łapek właśnie w moich filmach. Witam Arek, witam serdecznie Arek, fajnie, że wpadłeś, co u Ciebie słychać. Czy lubię polskie komiksy? Jeżeli tak, to jakie? Wiesz co, ogólnie lubię, ale ja bardzo mało czytam polskich komiksów. W sensie takim, wiesz dlaczego? Że ja wybieram tylko takie komiksy, które chcę mieć w swojej kolekcji. Komiksy nie są tanie, jest to drogie hobby i po prostu no, muszę przebierać, wiesz, ja nie dostaję komiksów do recenzji, wszystko co kupuję, po prostu za swoje własne pieniądze kupuję i dlatego no, one mi się aż na tyle nie podobają, aż tak bardzo, wiesz, chodzi mi, że aż tak bardzo, że chciałbym je kupywać, ale oczywiście jakbym miał możliwość wypożyczenia, pożyczenia, jak najbardziej bym po prostu poczytał, tak? A z tego co kojarzę, Kajko i Kokosz, Tytus, Romek i Atomek, to są takie pozycje, pamiętam z młodości, gdzie czytałem za dzieciaka, tak? Oczywiście one też są na rynku teraz, ale to są takie dwa komiksy, dwie serie komiksów, które najbardziej kojarzę. Ja też miałem live od 19 do 20. Aha, i co tam pokazywałeś na live, Proki? Bieg na 1 kilometr, koperta, pompki, podciąganie brzuszki. A ty jesteś wysportowany, to na pewno nie będziesz miał z tym problemu, Radosław. Okej, nie ma problemu. Także dzięki Proki. I tak samo Radosław, tak samo Arek. Jeżeli byście mogli, wchodźcie na moje materiały. Jakieś wrzucam, wiecie, jak wrzucam materiały, jeśli chodzi o recenzję komiksów, recenzję komiksów, unboxingi komiksów, ale też materiały, jeśli chodzi o jakieś treningi live, czasami treningi. Czasami wrzucam jakieś takie materiały, tak? To nawet jeżeli nie chcecie pisać komentarzy, to fajnie, jak zostawicie tą łapkę w górę, kciuk w górę, będę bardzo wdzięczny. A donate nie można. Wiesz co, być może zrobię za jakiś czas tego donate'a, no, jakoś tak nie mogę się za to zabrać, no nie. Chodzi, wiem o co ci chodzi, Arek, o te donaty. Może coś sprowadzę, na razie jakoś tak się nad tym nie zastanawiałem zbytnio, ale być może coś zobaczę, może ktoś jakieś tam wesprze mój kanał poprzez właśnie te donaty, no warto spróbować, tak? Warto spróbować, tym bardziej, że ja nigdy tego nie próbowałem, no. Fajnie by było, jakby zawsze te parę groszy To coś tam wpadło, czy na jakiś suplement do treningu, czy na jakiś nawet komiks, tak, fajnie by było, bo to jakieś tam docenienie was widzów, docenienie mnie przez was widzowie, oczywiście, fajnie by to było. Ja nie pokazuję nic, ja robię live, rozmowy z widzami. Ja kiedyś byłem u ciebie na chwilkę, tylko wiesz co, jakoś tak się złożyło proki, że nie miałem zbytnio czasu i tak tylko ogólnie obejrzałem, wiesz, ale kurczę, muszę naprawdę w końcu pójść. Powiedz mi, czy jutro będziesz robił, jutro, kiedy robisz teraz live'a? Powiedz mi, kiedy będziesz robił, to wpadnę do ciebie. Tylko nie dzisiaj, dzisiaj to już nie, ale powiedz mi, kiedy będziesz robił, to wpadnę na twój kanał. Wpadnę, już ci obiecuję, że przyjdę do ciebie. Tylko masz nick taki, jak masz ten, tak? Prokuratura, to jest twój nick, tak? Spoko, mam zaległości w recenzjach, ale nadrobię. Radosław, wystarczy, że nawet zostawisz tylko kciuk w górę, wiesz? Tak jak teraz wrzucam materiału jakieś, tylko nawet nie, jeżeli nie chcecie, widzowie, nie musicie pisać komentarzy. Fajnie, jakbyście zostawili kciuk w górę. Codziennie o 19. Dobra. Jutro wpadnę na twój kanał i sobie no, troszeczkę u ciebie posiedzę, może z pół godzinki i sobie po prostu zostanę, bo ja też czasami z tym czasem u mnie różnie jest, wiesz, czasami ja jeszcze czytam wieczorem, czasami czytam wieczorem coś do recenzji, czasami, wiesz co, no wiadomo, poświęca się ten czas bliskim, czasami też po prostu jakiś materiał jeszcze nagrywam na YouTube, no różnie to u mnie bywa, no ale jutro przyjdę, jutro nie ma problemu, przyjdę i zobaczymy, jakie tam tematy u ciebie są, co i jak. Sorry, że tak pokazuję rękami i tego typu rzeczy, ale to ten gimbal, wiecie, on ma po prostu zależy, jaki ruch zrobisz, jaki gest i ten gimbal ci wtedy działa, tak? Możesz oczywiście to manualnie, ręcznie, ale za pomocą różnych ruchów, różnych po prostu różnych jakichś tam póz, on tutaj zaczyna działać. Spoko działa, spoko działa, fajnie. Widzi, jak nadąża. Jakbyś dał jakiś kontakt, to bym z tobą zrobił wspólny. Wiesz co ci powiem? Wiesz co ci powiem? Jutro wskoczę do ciebie na live'a, sobie pogadamy tak trochę, bo jest chyba taka możliwość, że możesz po prostu robić live'a normalnie na YouTubie, na podzielonym ekranie. Tylko muszę jeszcze zobaczyć, jak to się robi, bo nigdy tego nie robiłem. I możemy spróbować takiego live'ika sobie zrobić, zobaczymy. Tylko nie wiem, czy jutro. Jutro wpadnę do ciebie tylko normalnie i sobie wpadnę na twój kanał, ale można coś pomyśleć.
Cześć, miło Cię widzieć i wzajemnie, bardzo fajnie, Dudek wpada, też fajnie, że wpadłeś na moim kanale. Co u Ciebie dalej, treningi, dalej trenujesz? Cześć Patryk, witam Ciebie ponownie też. <laughs> O kurczę, co to za sprzęt, zapoznałeś już nam się, nie uciekniesz. Gimbal, to jeden z tych gimbali taki, wiesz, ja już kupiłem go ile z 3 miesiące temu może. On te podążanie ma, wiesz, ja zastanawiałem się, czy go kupić, ale kupiłem go, bo czasami mi on jest potrzebny, wiesz, fajna sprawa, jeśli chodzi o nagrywanie materiałów i czasami na YouTube, czy po prostu jakieś live'y, to jest fajna opcja, bo nie zawsze mam kogoś, żeby mnie nagrywał, wiesz, nie zawsze mam taką osobę, która pomogłaby mi w nagrywaniu, czasami jestem po prostu sam w domu, i bo wiadomo, czy praca, czy jakieś obowiązki i te podążanie, śledzenie za tobą, te właśnie, ten AI, te AI tak zwane, tak, się bardzo przydaje właśnie. I też z tego powodu między innymi to zakupiłem. Ale dobra, ale sobie teraz wyłączę to. Wyłączę, bo to też zżera baterię, że tak powiem. Ale spoko. Ja tak tylko na pół godzinki, widzowie, jeszcze z 10 minutek tego live'ika tak potrwa i będę kończył raczej, chyba że jeszcze posiedzę, ale zobaczymy. Treningi dalej, dobra. A czy mogę wiedzieć, czy wróciłeś do pracy, bo pamiętam, że miałeś problemy z... Tak, ja już mam inną pracę, ja już tam nie pracuję. Ja już mam inną pracę i ja już cały czas robię treningi. Dudek, już teraz jest, już praktycznie jest wszystko ok. Można powiedzieć, że no 90% powiedzmy tak, jest ok. Ja już cały czas live robię, wiesz, jak mam czas, robię live, wszystko jest w porządku już. Już praktycznie doszłem do siebie. Małgorzata Brzezińska, witam serdecznie. Dziękuję za 8. lajka, widzowie. Zachęcam oczywiście, jeżeli ktoś jest teraz nowy, obserwuje mnie ktoś, jakaś nowa osoba, zachęcam do zasubskrybowania, do zostawienia łapki, kciuka w górę. Będę bardzo wdzięczny. Ja jestem po dwóch live'ach. Jeden swój, a drugi u znajomej na okienku. O kurczę. To ty widzę Proki, że no też taki jesteś, dużo lubisz po prostu. Chyba też lubisz coś, lubisz nagrywać, no nie? Lubisz nagrywać chyba i lubisz po prostu tworzyć materiały, zauważyłem. No ale fajnie, fajnie.
Ciężko zawsze jest na początku wbić na górę. A od kiedy nagrywasz na YouTube? Od kiedy nagrywam? O, ja ci powiem, jeśli chodzi, ale chodzi ci o live, Arek, czy chodzi ci o takie zwykłe prowadzenie kanału, tak? Czy o live, czy o materiały odnośnie komiksów, tak? Bo live to dziś są może od roku, rok może z kawałeczkiem. Cieszę się, że zdrowie do... Tak, jest w porządku, no jest dużo lepiej niż było, tak? Bez porównania. Także najważniejsze zdrowie, tak? O, 2 lata, no to sporo. Ale wrzucasz też proki, jakieś normalne materiały? Chodzi mi, wiesz o jakie materiały? Takie normalne, tak jak widzisz, ja nagrywam unboxingi, recenzje komiksów, czasami jakieś ćwiczeń materiały nagrywam. Takie rzeczy też wrzucasz czy nie? Ogólnie na YouTube jestem już ponad, będzie 4 lata, nie, 4 to może nie, z 3,5 roku może na YouTube prowadzę kanał, z 3,5 roku będzie. Super Dudek, dzięki serdecznie za fajny komentarz. Spokojnego wieczoru Ci życzę. I czytaj sobie tam w spokoju. Wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim. Aha, tylko live. No spoko, tylko live, okej. No widzisz, ja robię i to, i to, i to też ten czas zabiera, tak? Wiadomo, że jakieś tam tworzenie treści na YouTube, nagrywanie jeszcze materiałów, no to też oprócz live'ów, no wiadomo, na live tylko sobie rozmawiasz, tak, a tam trenujesz, a jeśli takie zrobić jakiś materiał na YouTube, to troszeczkę czasu on jednak zabiera. Dzięki, trzymaj się Dudek jeszcze raz. Wiesz co, przeskakuję po kanałach, patrzę, czy mi telewizja działa, bo ostatnio mam trochę problemy i wydaje mi się, że to z anteną chyba jest. Takie są usterki, jakieś zakłócenia, ale już jest coraz lepiej. Może, nie wiem, jak czytałem w internecie, to mówili, że w moim obszarze zamieszkania czasami po prostu jakieś tam robią przestawienia i takie tam, nie wiem, dobra, ale Damian, czekasz na Avengers Doomsday? Jak najbardziej. Jak najbardziej czekam jako fan, jako w ogóle fan, jako osoba, która lubi superbohaterów, jak najbardziej czekam na ten film. I w sumie, ale to dopiero 2000 teraz, w tym roku będzie chyba, no nie? Cześć Piotr Big, witaj serdecznie, witam serdecznie. Arek, o kurczę, bo ja wiesz, też nagrywałem gry, ale nic nie oglądał i po pół roku dałem ze spokój. No właśnie, i tutaj a widzisz Arek, tutaj moglibyśmy naprawdę długo rozmawiać na takie tematy, wiesz, na temat właśnie, że się ciężko przebić jest, że ciężko po prostu zrobić, jakoś się wybić, że się traci też motywację, jak się nie widzi jakichś tam rezultatów, tak?
Ja wiem doskonale, o co tobie chodzi. Być może sobie ten temat sobie poruszymy, Arek, ale to już nie teraz, bo teraz jest taka godzina późniejsza i ja ogólnie chciałem też z wami porozmawiać na ten temat, wiecie? Chciałem z wami też na ten temat porozmawiać, na temat takiego YouTube'a, ale to już mówię nie teraz, bo to już troszeczkę później, a to temat jest na dłuższą rozmowę. Dlatego myślę, że wkrótce, jak będę po prostu troszeczkę wcześniej zrobię, w dzień może, w dzień, w sensie powiedzmy tam o 5 godzinie któregoś dnia i sobie porozmawiamy na ten temat tak dłużej, Arek. Bo ja bardzo chętnie na ten temat chciałbym właśnie z wami porozmawiać, ale mówię, to na inny dzień zostawimy sobie. Ja też lubię Avengersów, no wiadomo, no Avengersi, super, dużo bohaterów, tak, dużo się dzieje, dużo akcji i tak dalej. No ja jako tam osoba, która lubi komiksy, która lubi superbohaterów, przede wszystkim superbohaterów, no to ja po prostu no, nie mogę przejść obojętnie od takiego filmu, tak? Cześć Małgorzata Brzezińska, witam serdecznie, cześć. Nie zapomnijcie widzowie zostawiać kciuków i łapek oczywiście. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli ktoś nowy też oczywiście o subskrypcji. Cześć Tomek, witam serdecznie, fajnie, że wpadłeś. M. Powłaniak, a nie późno? Nie rozumiem. Nie rozumiem, o co chodzi. Znaczy, no, chodzi o to, że teraz już nie chcę tego tematu poruszać, bo jest troszeczkę już taka godzina wieczorowa. Troszeczkę to jest godzina już taka, że no, to jest godzina to jest rozmowa na dłuższy czas, wiesz, jeśli chodzi o takie porozmawianie, chciałbym z wami to rozwinąć bardziej, tak? A no już teraz nie chcę o tym rozmawiać, bo to jest, ja zaraz będę zresztą kończył też. Godzina Sylwester. <laughs> Godzina Sylwester. Godzina sylwestrowa. Avengers będzie, a potem będzie chyba w 2020 chyba siódmym albo ósmym chyba, siódmym chyba kolejna część Avengersów. Ja zmykam, to trzyma się zawsze lajka, daję jutro live, tak, jutro live'a robię też z treningu, jutro live z treningu na pewno będzie Arek. Myślę, że w jakich godzinach, myślę też jakoś postaram się chyba bardziej zrobić w godzinach rannych. Ja też już uciekam. Dobra widzowie, dziękuję serdecznie za taki krótszego live'ika i spokojnej nocy Wam życzę, wszystkiego dobrego, udanych treningów przede wszystkim. Dziękuję za 9 łapek, dziękuję za ktoś, jeżeli ktoś zasubskrybował, dziękuję serdecznie. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć. Do jutra.